Szanowni Państwo, na dzisiejszą uroczystość przybył kontradmirał Piotr Sikora, dowódca 8. Flotylli Obrony Wybrzeża.
Panie admirale, dowódca kompanii honorowej, podporucznik marynarki Łąckiej, melduje kompanii na uroczystej zbiórce z okazji zakończenia II wojny światowej.
Czołem, marynarze!
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi podniesienie flagi i odegranie hymnu państwowego.
Na prawo! Patrz! Poczet flagowy! Patrz! Do podniesienia flagi państwowej! Marsz!
Z szyku wystąpił poczet flagowy z flagą Rzeczypospolitej Polskiej. Dowódcą pocztu flagowego jest bosman Mat Szałach Mariusz. Flagowym bosman Mat Diaz Paweł, a asystuje starszy marynarz Homont Franciszek.
Zapraszam teraz do wysłuchania treści apelu pamięci. Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy Świnoujścia, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy do apelu na Placu Słowiańskim w Świnoujściu w 80. rocznicę zakończenia II wojny światowej w Europie, aby przywołać pamięć wszystkich, którzy ofiarą swego życia poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Wzywam bohaterskich żołnierzy, którzy w 1939 roku przeciwstawili się hitlerowskiej i sowieckiej agresji. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy polskich ze wszystkich frontów II wojny światowej, bohaterów podziemia państwa polskiego i powojennego podziemia niepodległościowego, którzy do końca pozostali wierni idei wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Przywołuję wszystkich, którzy po wojnie w duchu patriotyzmu i poświęcenia odbudowywali polskie Świnoujście, tworząc nowe życie na odzyskanej ziemi. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego i funkcjonariuszy organów państwa polskiego zamordowanych w Katyniu, Charkowie, Twerze i Bykowni oraz innych nieznanych dotąd miejscach kaźni. Wołam zgładzonych w hitlerowskich obozach zagłady, stalinowskich łagrach oraz zamęczonych w katowniach Gestapo i NKWD. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam wszystkich żołnierzy koalicji antyhitlerowskiej przelewających krew w walce z totalitaryzmem. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Do was zwracam się, potomni obywateli Rzeczpospolitej Polskiej, którzy oddali życie w walce o wolność ojczyzny. Nie zapominajcie, dziś w pełni możemy realizować ich testament zawierający się w haśle Bóg, honor i ojczyzna. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Dla uczczenia obchodów 80. rocznicy zakończenia II wojny światowej. Salwa honorowa!
Na pas! Broń! Do salwy honorowej! Siema! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą!
Proszę teraz kapelana, księdza komandora Pałkę, o odmówienie modlitwy w intencji żołnierzy poległych w czasie II wojny światowej.
Boże miłosierny, błagamy Cię za towarzyszami broni, którzy nie wahali się w obronie Ojczyzny złożyć największe ofiary, to jest swoje krwi, swoją krew i życie. Spraw, o Boże, aby stali się oni uczestnikami wiecznego zbawienia. Bądź łaskaw dla tych, którzy polegli, służąc wiernie Ojczyźnie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Zapraszam delegację do składania kwiatów i wieńców przed pomnikiem. Jako pierwszą zapraszam delegację dowództwa 8. Flotylli Obrony Wybrzeża. Jako następną zapraszam delegację gminy miasta Świnoujście, zastępcę prezydenta miasta Romana Kucierskiego, sekretarza miasta Gabriela Flis-Niśkiewicza, wiceprzewodniczącą Radę Miasta Elżbietę Jabłońską oraz Aleksandra Dmowskiego.
Jako następną zapraszam delegację służb mundurowych. Jako następną zapraszam delegację Platformy Obywatelskiej Świnoujście. Jako następną zapraszam delegację Szpitala Miejskiego imienia Jana Garduły w Świnoujściu. Jako następną zapraszam delegację terminalu LNG. Jako następną zapraszam delegację komunikacji autobusowej spółki ZOO Świnoujście.
Jako następną zapraszam delegację Zakładu Wodociągów i Kanalizacji. Jako następną zapraszam delegację Partii Prawo i Sprawiedliwości. Jako następny do złożenia kwiatów zapraszam zespół szkolno-przedszkolny w Świnoujściu, Szkołę Podstawową nr 9 imienia Jana Pawła II oraz Przedszkole Miejskie nr 7. Jako następną zapraszam delegację Przedszkola Miejskiego nr 10 Kolorowy Świat w Świnoujściu. Jako następną zapraszam delegację Przedszkola nr 1 Perełki Bałtyku. Jako następną zapraszam delegację Szkołę Podstawową nr 1 imienia Marynarki Wojennej.
Jako następną zapraszam delegację przedszkola miejskiego nr 11 z oddziałami integracyjnymi Tęcza w Świnoujściu. Jako następną zapraszam delegację Szkoły Podstawowej nr 2 imienia majora Henryka Sucharskiego.
Centrum Usług Wspólnych. Gmina Miasto Świnoujście.
Jako następną zapraszam delegację Szkoły Podstawowej nr 6 imienia Mieszka I. Jako następną zapraszam Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy imienia Marii Konopnickiej w Świnoujściu.
Później wychodzi nam w życiu.
Jako następną zapraszam delegację Przedszkola Miejskiego nr 5 Bajka.
I jako następną zapraszam delegację Szkoły Podstawowej nr 4 z oddziałami integracyjnymi imienia kapitana Żeglugi Wielkiej Mamerta Stankiewicza. Jako następną zapraszam Komendę Hufca Ziemi Wolińskiej ZHP. Jako ostatnią zapraszam Centrum Usług Wspólnych Gmina Świnoujście. Za chwilę zostanie odegrana pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Kompania, baczność!